Dobrze.
Czy mam powiedzieć, że mam zaprosić na konkurs, czy same będziecie zapraszać?
Witajcie na kanale Pi Książki.
Razy książki. Dzisiaj przedstawimy Wam unboxing paczki, którą dostałyśmy od Festiwalu Książki w Miechowie, którymi jesteśmy ambasadorkami. Więc teraz szybki unboxing, później może coś z Miechowa, a na samym końcu niespodzianka dla Was, którą pewnie już widzicie po tytule.
To możesz położyć tą paczkę na chwilę gdzieś.
Dobrze.
I weź sobie swój kubeczek. Dostałyśmy kubeczki.
<gasps> Jakie fajne!
No piękny jest, a w tym kubeczku naklejki. A, patrzcie, jaki piękny. Jej.
I naklejeczki.
I naklejeczki. Jej, Festiwal Książki. Z tego co widziałam, tam jeszcze jest więcej. Dobra, połóżmy.
To na razie, no.
Inne naklejeczki.
Ale urocze.
I...
To można wyrzucić.
Wow!
Ale czad!
Mamy...
Długopisiki.
Stawiamy na rozwój z fundacji.
Tak, to jest fundacja, która organizuje to.
Mhm. No.
To na końcu może. O, wizytóweczki.
Wizytóweczki. Na końcu. Zakładeczki.
Jakie słodkie!
I jest tu napisane, kiedy biegniesz, myśl o bieganiu, kiedy pijesz kawę, skup się na jej smaku, kiedy czytasz książkę, bądź jej historią, kiedy odpoczywasz, nie myśl o niczym.
Ładne, ładne.
Piękne. Dam ci o jedną więcej. Proszę.
I później się podzielimy.
No wiem, ale na razie tak położę.
Dobrze.
Mhm.
Tutaj mamy jeszcze harmonogramy.
Harmonogramy. Tak.
Nie wiem, co to.
I nie wiem.
Niespełnione nadzieje, utracone szanse. Bitwa miechowska na tle powstania styczniowego.
Dokładnie.
Czyli jakaś historia bitwy w Miechowie.
Super. <laughs> Mi spadło coś tam. O, to ty sobie weźmiesz to duże.
Jakaś duża naklejeczka.
Tak, dokładnie.
I ostatnia rzecz.
Liścik musimy przeczytać, więc chwilę czasu. A nie. Zaproszenie!
So cute!
Jakie piękne!
I tu mamy harmonogram i Fundacja Stawiamy na Rozwój serdecznie zaprasza na festiwal.
I zaproszenie. Ale słodkie.
O!
Piękne. My dziękujemy za paczuszkę i przechodzimy do przebitek z festiwalu.
Jesteśmy w trakcie festiwalu książki, który odbywa się w Miechowie. Jest to nasza pierwsza edycja. Mamy nadzieję, że nie ostatnia. Na 2 dni zgromadziliśmy bogate grono autorów, wystawców, osoby z mediów społecznościowych, z promocji czytelnictwa i mamy nadzieję, że spotkamy się po raz kolejny za rok, może za pół. Zapraszamy już serdecznie.
Bohater bez peleryny to 6 opowiadań o pięciolatku, który ma młodszą siostrę i nie zawsze się z nią dogaduje, ale to opowiadania, które są świetnym pretekstem do rozmowy z twoim dzieckiem.
Serdecznie zapraszam Was na moją książkę Noc, która zmieniła wszystko. Historia bohaterów nieidealnych, którzy popełniają błędy jak każdy z nas. Mam nadzieję, że dacie im szansę. Pisana, nietypowa, pisana z punktu widzenia tylko i wyłącznie męskiego bohatera. O kryzysie w związku, o tym, co się dzieje, jak pojawia się ktoś trzeci na horyzoncie, jak sobie ten bohater poradzi. Tego dowiecie się w książce. Buziaki!
Słuchajcie, festiwal... Nie. Festiwal Miechowski się już skończył, ale my nadal świętujemy. Do wygrania moja książka i ta książka w świetnej torbie festiwalowej może być dla Was. Do mojej książki dodatkowo kolorowanka i magnesy, więc Twoje dziecko na pewno się ucieszy.
Jeżeli Was interesuje taki zestaw, zapraszam do opisu po szczegóły rozdania. Pa!